Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na przegląd najnowszego magazynu LEGO Marvel Spider-Man z minifigurką Ghost Spider. I nie jest to magazyn specjalny, ale znowu cena jest specjalna. Zapraszam Was do oglądania. Okładka to logo LEGO Marvel Spider-Man oraz informacje o zabawce. Mamy też informacje o superkomiksie oraz dwóch plakatach. No i tak jak wspomniałem wcześniej, specjalna cena, czyli dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Co to oznacza? Trochę ciężko stwierdzić, no bo o ile z tym Rocketem to powiedzmy, że jeszcze to zrozumiałem, bo gazetka była trochę większa, napisali magazyn specjalny. No a tutaj mamy zwykły magazyn LEGO Marvel Spider-Man, więc w sumie nie rozumiem, czego cena jest wyższa. Może jest to kolejna podwyżka cen magazynów. Klasyczny spis treści, informacje o głównej bohaterce tego magazynu, instrukcja złożenia figurki oraz jej robota, misja, tylko tym razem nie specjalna. Chociaż trochę wygląda jak specjalna, bo zajmuje aż dwie strony. No i mamy reklamę magazynu, na który ja osobiście czekam, czyli magazyn LEGO Star Wars z minifigurką pilota myśliwca TIE. Pojawi się w sprzedaży już dwudziestego września i mam nadzieję, że będzie kosztował dwadzieścia trzy złote, a nie dwadzieścia pięć. Mamy pierwszą część komiksu pod tytułem Awaria prądu. Tutaj już widzimy, że bohaterką tego komiksu będzie Ghost Spider. Z notek Spidey'a tym razem dostajemy informację o całkiem fajnej postaci, czyli o Morbiusie. Nie ukrywam, że nie narzekałbym, jakby ta figurka pojawiła się w magazynie. Na jednym plakacie mamy Spidermana w takim komiksowym stylu, a drugi plakat jest już trochę gorszy. Jest on z Electro. Jakaś międzywymiarowa misja. Mamy kolejny komiks, tym razem z Venomem, chociaż tym razem jest on połączony z łamigłówką. A tutaj mamy kontynuację pierwszego komiksu. Szok, ponieważ dostaliśmy nawet kolorowankę. Ja pamiętam, jak kiedyś robiłem właśnie jakieś kolorowanki w gazetkach ze Star Warsów albo z Ninjago, to zawsze mnie frustrowało to, że ten papier po prostu był strasznie śliski, no i kredki było tak naprawdę ledwo na tym widać. Była kolorowanka z Green Goblinem, no i Green Goblina dostaniemy też w nowym magazynie, który pojawi się już trzynastego listopada. Tym razem będzie to wersja zwenomizowana. Wow, ciężkie słowo. No i tak czy siak będzie to prawdopodobnie taki Green Goblin połączony z Venomem, no bo wiemy, że LEGO często robi takie minifigurki. Następnie reklama, podkreślam, żeby nikt się nie pomylił, wydania specjalnego LEGO Marvel Avengers, którego przegląd jest już na moim kanale.
Pomimo tego, że trzeba zapłacić za ten magazyn dwadzieścia pięć złotych bez grosza, no to dostajemy samą saszetkę z minifigurką bez żadnych kart. Za to w środku chociaż dostajemy trochę klocków, no bo poza samą Ghost Spider dostajemy jeszcze elementy do zbudowania robota. Zanim Ghost Spider, to jeszcze omówmy sobie szybko tego robota, no albo jak to jest nazwane, dron. No w sumie tak naprawdę jest to bardzo prosta konstrukcja, no ale i tak fajnie, że za te dwadzieścia pięć złotych, czyli że za te dodatkowe dwa złote, chociaż dorzucili jakąś taką mikrokonstrukcję. Zawsze to trochę elementów. Za to minifigurka to co innego. Ghost Spider, znana również jako Gwen Stacy, jest głównie kojarzona przez ludzi z filmów animowanych o Milesie Moralesie. Niestety nie miałem okazji obejrzeć żadnej z dwóch części tego filmu, więc niestety tą postać nie do końca kojarzę. Jako akcesoria minifigurka dostaje takie oto pseudostrzelacze, które mają imitować pajęczą sieć. Pierwsze, co zarzuca się w oczy, to to, że znowu LEGO poskąpiło nam tu nadrukowanych nóżek. No ale jeszcze można to w miarę zrozumieć, że te czarne po prostu w miarę tutaj do niej pasują. No i drugie, co się rzuca w oczy, to to, że LEGO poskąpiło nam nadrukowanych rączek. I o ile te nóżki jeszcze mogę wybaczyć, no bo one nawet pasują do tej postaci, no to jednak jakieś nadrukowane rączki mogłyby to po prostu fajnie zrekompensować i fajnie się prezentować na tej minifigurce. No ale przynajmniej mamy naprawdę fajnie nadrukowany tors. Świetnie też prezentuje się połączenie maski z kapturem. Kaptur to naprawdę ciekawy element, no i główka w sumie jest taka trochę czysta, wiecie, nie ma tu jakichś strasznie wielu detali, ale mi się ona nawet całkiem podoba. Podsumowując, czy warto kupić ten magazyn LEGO Marvel Spider-Man? Uważam, że dla takiej osoby jak ja mimo wszystko opłaca się, no bo ja głównie kupuję, wiecie, minifigurki Marvela z saszetek, z magazynów i tym podobnych, no ewentualnie z małych zestawów, więc tej figurki po prostu nie miałem w swojej kolekcji, no a dwadzieścia pięć złotych za nią to uważam, że jest jeszcze w miarę akceptowalna cena, chociaż i tak nie do końca rozumiem, dlaczego jest w ogóle taka cena, no bo nie jest to żadne wydanie specjalne, po prostu jest to najzwyklejszy magazyn i tak jak wspomniałem wcześniej, dostajemy tu żadnej, wiecie, żadnych kart, żadnej puszki, po prostu jest to zwykły magazyn, więc trochę nie do końca to rozumiem. Mam nadzieję jednak, że jest to tylko taka podwyżka do tego magazynu, no albo do magazynów LEGO Marvel Spider-Man ogólnie, no i mam nadzieję, że ta cena jednak w Star Warsach po prostu pozostanie bez zmian.
Napiszcie, czy wy kupujecie ten magazyn, no i co ogólnie uważacie o tej cenie. Czy to będzie podwyżka do wszystkich magazynów, czy to tylko taki jednorazowy, nazwijmy to, wybryk. A ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.